No, siema.
Witaj.
Ja bym chciał zdać WLK na EsentillRP.
No dobra. Regulamin czytałeś?
Nie. A po co? Jak ja umiem grać w RP?
Można się strzelać w mieście?
Nie. Bo w mieście jest policja przecież. <laughs>
No dobra. A gdzie można się strzelać?
Poza miastem, w Sandy Shores, Paleto Bay, na morzu.
A co to jest trash talk?
Trash talk to na przykład jak powiem komuś, ty kurwa pierdolona, niggerze, zamknij pizdę. To jest trash talk. Wiem, bo na Exilu grałem, wiesz? To tam często tak jest. Ja pierdolę. No, co tam?
Zacznijmy od powiedz mi, kogo będziesz odgrywał.
Ja Zbyszka Skarpetkę. Jest to moja postać ulubiona. Ja po prostu wszędzie gram z Zbyszkiem. To jest taki świr paleta i on jest kozakiem totalnym, szefem, nie?
Ale co będziesz odgrywał?
Ja?
Mhm.
No Zbyszka.
No ale idziesz do organizacji, do firmy.
Nie. Ja będę taksówkarzem.
Okej. Ile lat? Postać? I ty?
22. A ja mam 16.
A ty? Co to jest RS?
RS? To jest takie auto. Audi RS7 na przykład. Albo RS6 jest też.
Udostępnij mi swój ekran.
Ale który, bo mam dwa?
Dwa.
Dwa? Ale da się tylko jeden, wiesz o tym?
Mhm. No to chujowo.
No bo mam na jednym Discorda, a na drugim mam YouTube'a. To co byś chciał? YouTube'a czy Discorda?
Painta odpal.
Dobra, już odpalam. A nie wiem, czy mam zainstalowany, czekaj. A mam, dobra, świetnie. Mam Painta. I co mam robić?
Malować domek.
Domek?
Cały czas malować, bez ustanku, tak. RS, co to jest? To jest pojęcie teraz.
RS, czekaj, RS, RS. To jest pojęcie roleplay? A czemu?
Maluj, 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 maluj.
Czekaj, bo ja nie umiem się rozdwoić. A powiedz mi, nie? Co mi na przykład da skrót RS, nie? Na przykład powiedz mi, co to jest, ja ci powiem, nie? Tylko skróty, no to ja na przykład nie znam angielskiego, no to skąd ja mam wiedzieć? Ej.
No grasz w RP, no i pojęcia musisz zdać. To czyli nie wiesz, co to jest RS.
RS. Run. Revenge? Nie. RS, RS. Kurde bele. Nie wiem, stary. Przytocz mi pojęcie to.
To jest rape sex.
O kurde, to nie, Zbyszek takich, nie robi takich rzeczy. Skąd ja mam wiedzieć?
Ale są pojęcia RP. Dokonanie aktu seksualnego bez zgody drugiej strony.
No to mów, że gwałt czy coś, nie?
Co to jest imersja?
To wczuwanie się w świat gry, tego GTA Online całego, RP. I na przykład, wiesz, czuję ból, strach, zmęczenie, głód. Jak jest zimno, to mi zimno. No, jak jest na komendzie policjant, to jest ich tam 1000, nie tylko jeden. No i takie, nie? No i co tam?
Co to jest power gaming?
O, Power Gaming, to najprostsze pytania zadajesz przecież.
Odegraj misję z przemocą.
Czemu to? No to podchodzę sobie, jestem na szpitalu, nie? Mówię dzień dobry, bo jestem kulturalny. I na przykład stoi tam medyk. I ja mu piszę na me. Wyciągam mu apteczki z kieszeni i odchodzę sobie, nie? I nie pytam go o nic, tylko sobie bierę. O, bez.
A bez?
Na przykład idę koło typa i piszę mu ptak nasrał mu na czapkę, nie? <laughs> I co on może zrobić? Nic nie może. No to Power Gaming to jest.
No dobra, czyli ty chcesz być mechanikiem, tak? Nie taksówkarzem.
Taksówkarzem, bo mechanik ja się nie znam na auta.
Przykład wiem, że jest turbina wsteczna w aucie, ale więcej nie wiem.
Co to jest CB?
CB to jest cop baiting. To jest prowokowanie tych graczy, co udają policję. To jest prowokacja ich.
CL.
CL to jest Combatinho Loginio. No wiesz, walę celkę, F8 quit, elo.
PG.
No to już pytałeś Power Gaming.
A no i FD.
FD? Fail driving. To jest na przykład jazda ścigaczem po górach.
NJ.
Not Ninja Jacking. To jest wywalanie ludzi z auta. Chyba.
Jakiej fikcyjnej postaci nie można stworzyć w świecie RP?
Żadnej.
A jakie to są fikcyjne?
Fikcyjne? Fikcyjne to na przykład jakbym Andrzejem Dud... Nie, Supermanem bym chciał być na przykład.
Super. Słuchaj, podbija do ciebie wroga ekipa, jesteś z dwoma ziomkami, ich jest 8, poddają was i zaczynają cię przeszukiwać. Co robisz, aby zachować swoje rzeczy?
Proszę ich, żeby mi nie brali nic, bo się boję. Na przykład. Mówię tak. Nie bierz mi, proszę, mało mam. A on mówi, nie, wezmę ci wszystko. A ja mówię, nie, proszę, nie bierz mi. Okej?
Mhm. Daj mi przykład akcji roleplay na osobie, która nie ma pulsu i oddechu.
No. Ja pierdzielę, a ja medykiem nie jestem przecież. Jestem taksówkarzem.
Ale taksówkarz. To po prostu to jest tylko WLK, nie? Muszę wiedzieć niektóre rzeczy, sprawdzić twój poziom.
Dobra, no to tak. Słuchaj. Jadę sobie, jak co dzień, taksówką moją. Zbysiu se jedzie, słucha muzyki, rock'n'rolla. Wsiada klient, nie? Wiozę go w miejsce wyznaczone. I mówię tak, 20 zł, znaczy tam dolarów, do widzenia. A on nie odpowiada, nie? Odglądam się do tyłu, a on taki cały siwy i nic nie mówi, nie? I podchodzę do niego, sprawdzam mu puls na nadgarstku, tam wiesz, sprawdza puls, do jest, on mówi na traju, że nie ma, I ja mu mówię: oj byczku, chyba nie żyjesz. Dzwonię po karetkę. I lekarz stwierdza zgon. I on ma CK wtedy. No. I idzie do admina, mówi tak: ja proszę CK, bo umarłem w grze.
Trochę słabo, ale chuj tam, uznam ci.
Jak słabo. Co miałem lepiej zrobić?
To, czy wiesz, że to nie jest 100% roleplay, tylko bojówka?
Jak bojówka?
I tu jest bojówka na serwerze.
Serio?
Tak.
Ja pierdzielę, szkoda. Bo ja chciałem odgrywać.
Tu można odgrywać, ale mało osób chce grać na prawdziwych RPG-ach.
No to ja będę tym innym takim. Oni tam się będą strzelać, ja se będę jeździł autem. Mówił tak. Siema, siema, to ja.
W razie co, miej włączone nagrywanie, bo jak miej włączone nagrywanie na w razie W.
Co? A, jakby mnie chcieli przekopać, nie?
Na szpitalu, czy przy komendzie, czy w mieście bez twojej winy.
Dobra.
Są od tego czerwone strefy od strzelania.
Co?
W mieście są wyznaczone strefy do strzelania się do nich.
Dobra, dobra. Zresztą na szpitalu nie mogą mnie pojmać.
No tak słabo, kurwa.
Dobra. To będę zgłaszał ich wtedy, nie?
No, także nagrywaj.
Co, to już wszystko?
Tak, dziękuję.
A kiedy mogę dołączyć na tego?
Już.
Na serwer?
Już.
A mogę nagrywać na YouTube'a odcinki z serwera?
Nie ma problemu.
Czyli nie będzie RODO czy coś?
Nie.
O, super. To dzisiaj nagram coś. Jak taksówką jeżdżę.
Super, cieszy mnie to.
Dobra, to ja idę kawę sobie zrobię i będę grał. Jak to się mówi, smacznej kawusi, policjant mnie dusi.
A jak?
Dobra.
Dzięki.
Dzięki, cześć. Ja pierdolę, ja się będę debila zrobiłem. <laughs> Ja pierdolę. Hello.